Najdrożsi, dzisiaj Kościół stawia nam za przykład włoskiego kapłana, kapucyna i stygmatyka. Francesco Forgione urodził się w Pietrelcinie 25 maja 1887 roku. W wieku 16 lat przyjął habit zakonny i otrzymał imię Pio. Rok później złożył śluby i rozpoczął studia. W 1910 roku przyjął święcenia kapłańskie. Większość życia spędził w klasztorze San Giovanni Rotondo. Ojciec Pio był mistykiem. Nie rozstawał się z różańcem i niezwykłą czcią darzył Eucharystię. Często surowo pokutował, bardzo wiele czasu poświęcał na modlitwę. Jako kierownik duchowy i spowiednik nauczał wiernych, by potrafili rozpoznawać Boga i pragnęli ponad wszystko pełnić wolę Stwórcy. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy zebrał się wielki tłum i z poszczególnych miast przychodzili do Jezusa, opowiedział im przypowieść. Siewca wyszedł siać swoje ziarno, a gdy siał, jedno padło na drogę i zostało podeptane, a ptaki podniebne wydziobały je. Inne padło na skałę i gdy wzeszło, uschło, bo nie miało wilgoci. Inne znowu padło między ciernie, a ciernie razem z nim wyrosły i zagłuszyły je. Inne w końcu padło na ziemię żyzną i gdy wzrosło, wydało plon stokrotny. To mówiąc wołał: kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Pytali go więc jego uczniowie, co oznacza ta przypowieść. On rzekł: wam dano poznać wprost tajemnicę Królestwa Bożego, innym zaś przypowieściach, aby patrząc nie widzieli i słuchając nie rozumieli. Takie jest znaczenie przypowieści. Ziarnem jest Słowo Boże, tymi zaś na drodze są ci, którzy słuchają Słowa. Potem przychodzi diabeł i zabiera słowo z ich serca, żeby nie uwierzyli i nie byli zbawieni. Na skałę pada u tych, którzy gdy usłyszą, z radością przyjmują słowo, lecz nie mają korzenia. Wierzą do czasu, a chwili pokusy odstępują. To, które padło między ciernie, oznacza tych, którzy słuchają słowa, lecz potem odchodzą, a zagłuszeni przez troski, bogactwo i rozkosze życia nie wydają owocu. Wreszcie ziarno w żyznej ziemi oznacza tych, którzy wysłuchawszy słowa sercem szlachetnym i dobrym, zatrzymują je i wydają owoc dzięki wytrwałości. Oto słowo Pańskie.
Kochani bracia i siostry, w naszych kinach był kiedyś prezentowany film pod tytułem Prorok o kardynale Wyszyńskim. Rozpoczyna się on sceną o sianiu ziarna. Jest czas wojny, żołnierze i młody ksiądz Wyszyński znajdują się w okopach. Wokół strzelanina i wybuchy bomb, a rolnik niezrażony wychodzi siać ziarno. Wyszyński wybiega z okopów, aby chronić lekkomyślnego człowieka. Słyszy wówczas od niego słowa, które naznaczają jego przyszłe życie i działanie. Trzeba siać, abyśmy po czasie wojny nie zostali ugoru. Jeśli zestawimy ten film z dzisiejszą Ewangelią, to możemy wprost powiedzieć, że ewangeliczny gospodarz również wyszedł siać i wydawać by się mogło, że sieje rozrzutnie i nieroztropnie. Bo czy sianie na twardą drogę między skały oraz między ciernie jest racjonalne i roztropne? Owym ziarnem jest zatem Boże Słowo, które możemy usłyszeć w różnych okolicznościach życia, takich sprzyjających i mniej sprzyjających. Bóg bowiem szuka człowieka w różnych okolicznościach życia, a rzucone ziarno potrafi przetrwać różne zawirowania życiowe i wydać owoc w swoim czasie. Słuchając tej Ewangelii już nie raz, bracia i siostry, warto sobie dzisiaj zadać to bardzo dobre pytanie. Czy doświadczyłeś mocy Bożego Słowa w swoim życiu? Przypomnij sobie, jakie było to Słowo. A może inaczej, czy słuchając codziennie Ewangelii, przychodząc na mszę świętą, to Słowo mnie przenika, że wychodząc ze świątyni wydaje owoc? Czy tym Słowem żyję? Jak wracamy do Ewangelii, trzeba dopowiedzieć, że owa gleba To gleba naszego serca, które może się zmieniać. Może się zmieniać w glebę urodzajną, ale także w glebę zachwaszczoną, gdy jej przez dłuższy czas nie pielęgnowano. Każda gleba, aby przynosiła plon, potrzebuje orki, aby ją spulchniać i wyrzucać kamienie i chwasty. Ową orkę mogą być różne doświadczenia życiowe, które sprawiają dzięki łasce Bożej, że wzrastamy po prostu w wierze. Dają nam szansę na zatrzymanie się w tej, powiemy dzisiaj współcześnie, gonitwie życia, aby zobaczyć, jaki kierunek obraliśmy i jakie to przynosi owoce. Od nas, bracia i siostry, zależy, co zrobimy z tymi doświadczeniami. Kiedy przychodzimy na tą Eucharystię, tą i wiele innych, można powiedzieć, mamy to niesamowite doświadczenie bliskości Pana. Dzisiaj mamy to doświadczenie poprzez piękną postać świętego Ojca Pio. Kiedy patrzymy na jego biografię, łatwo zauważyć, jak blisko był Boga, jakie miał ogromne doświadczenie i jak jego życie, a szczególnie posługa, przynosiła stokrotne owoce. Możemy też, bracia i siostry, przyjąć taką postawę i czasami tak jest, że oskarżamy innych za nasze niepowodzenia, ale warto się przyjrzeć też sobie, swoim wyborom i swojemu życiu. Słuchając Słowa Bożego, powinienem wybierać to, czego Bóg ode mnie żąda. A zatem znowu trzeba zadać sobie pytanie, jak reagujesz na doświadczenia życiowe, kiedy Bóg przychodzi także przez to Słowo i daje ci doświadczenie, z którym musisz się zmagać, gdy jest to zwykła trudność, jakiś niepokój, lęk, choroba, sytuacja zupełnie dla ciebie beznadziejna. Komu wierzysz? Czy dostrzegasz też swoje błędy i braki? I czy wreszcie, bracia i siostry, czy konsultujemy te doświadczenia z Bogiem żywym właśnie przez Słowo, Słowo Boże? Czy Słowo Boże, które słyszymy w Kościele, przenika nas i nim żyjemy? Jeśli tak, to dobrze. Jeśli muszę coś zmienić, udoskonalić, to dzisiaj warto prosić Pana podczas tej Eucharystii, także przez wstawiennictwo świętego Ojca Pio, aby coś w moim życiu się zmieniło. Choćby, żeby może wzmocnił moją wiarę jeszcze mocniej.
I niech się tak, bracia i siostry, stanie. Tego wam życzę. Amen.